Siema, to jeden z najbardziej oczekiwanych filmów na moim kanale, bo chwilę pytacie o to, kiedy się pojawią fursony Widzów 3. Odpowiedź jest jedna, dzisiaj się pojawiają. Ostatni odcinek skończyliśmy na tych dwóch fursonach i lecimy sobie teraz, patrząc, co mamy ciekawego. Myślę, że sobie dzisiaj tak dotąd sprawdzimy, bo jest kilka ciekawych furson, na które trzeba zwrócić uwagę. Zaczniemy sobie tutaj od Hasko Wilka, z tego co się dowiedziałem, tak, jest to husky bardziej, dobra. I tutaj jest napisane, że dużo osób myli ją z królikiem, z kotem. Ja bym się właśnie do tego królika bardziej odniósł. No niestety ta fursona wygląda bardziej jak królik niż husky, co nie zmienia faktu, że wygląda fajnie. Standardowa paleta kolorów, bardzo popularna, bo jest to odcienie fioletu, połączenie z białym, tutaj tylko te łapy są różnego koloru, czyli niebieskiego i takiego diamentowego koloru, niebieskiego jasnego. Tak samo te wnęki w uszach. Fursona bardzo ładna. Tutaj widzę jakiś kolczyk, w sumie dwa kolczyki na uszach. Bardzo fajna fursona. No, łepek przypomina bardzo królika, chociaż wiem, że zamysł był inny i chyba w trakcie dostaniemy jakby zmienioną tą fursonę. Dla mnie fursona jest bardzo ciekawa, nawet dla mnie by było lepiej, jakby była królikiem, ale jest huskim. By była jakaś różnorodność, mamy dużo tych psowatych w fandomie. No, jest ciekawie, fajna fursonka. Dalej mamy łosia, niewiele. Kurde, wygląda to jak kalka. Chyba nie będę tego oceniał. Skądś mi się wydaje, że skądś to znam, sądząc po tym, jak to jest odrysowane i obrysowane, musi być to kalka. No niestety nie jestem w stanie tego ocenić na chwilę obecną. Fursona mojego kolegi nazywa się... Kurde, ale to wygląda na kalkę, no. Powtórzę się, nie kalkujcie, nie odrysowywujcie furson. Jest dużo świetnych darmowych baz. Jeżeli to jest łoś, no to po prostu trzeba zamówić, bo no inaczej tej fursony no nie będziesz miał. Znaczy się, masz ją, tylko chodzi o to, że w sposób legalny odwzorowany. Dalej mamy pieska albo lisa, nie jest to opisane. Wygląda na samodzielnie narysowaną, chociaż mógłbym się mylić. Na pierwszy rzut oka nie wygląda jak kalka. Kolorystyka ciekawa, biało-pomarańczowa. Wygląda to ciekawie. Nie jest to jakby wyżyny bycia kreatywnym. Fajne ma oczka, gwiazdki. Wygląda to dosyć ciekawie, jakby inaczej jeśli chodzi o tę kolorystykę pomiędzy tymi czerwonymi, szarymi, niebieskimi fursonami. Jakby pomarańczowy jest po prostu ciekawy. Podoba mi się to, że nie jest jego tutaj za dużo, nie jest taki jebitny, ale chyba jeszcze fursona do dopracowania. Dla mnie ok, ale to nie jest coś, co przykuwa moją uwagę. Wiem, że twórcy może się super podobać, dla mnie jest ok. Wygląda jak samolot <laughs> bojowy, no to dziwnie to wygląda, no ok.
No mamy samolot bojowy, no jak chcesz być samolotem bojowym, masz samolot bojowy. Dam to w kategorii śmieszne, bo nie jestem też tego w stanie ocenić. Wickerbeasty, dobra, dobrze myślałem. Chyba fursona robiona na telefonie, albo to wygląda strasznie dorysowane i to kurde znowu mi na kalkę straszną wygląda. Wiem, że ktoś mógł to narysować i tak dalej. Jest tutaj dopisy jakieś. Jakby to wygląda strasznie, jakby ktoś dopisał, chociaż linie tych i z tym są mega podobne. Nie wiem, musi mi ktoś powiedzieć, bo to znowu wygląda na kalkę, nie? Na odrysowane coś, bo widzę tutaj takie niedorobione szczegóły. Samą fursonę mogę ocenić co najwyżej. Fursona ciekawy, ma wzór, no popularne kolory niebieski i czarny. Rogi, Wickerbeasty. Wickerbeastów jest też dosyć mało, nikt też tak jakoś specjalnie nie używa tej rasy do tworzenia swoich furson, bo jest za mało cute. Moim zdaniem mi się podoba, jest ciekawa, taka mistyczna. Jeszcze jest zamknięta wersja tej rasy, to się nazywa Wickerbeast Królewski. Także żeby go mieć, trzeba po prostu zapłacić. Tutaj wygląda to ciekawie, fajnie, ale no mam wątpliwości co do rewki. Jest tutaj opis, nie? Ogólnie, kurde, teraz zauważyłem, ale no dalej to jest dla mnie troszkę podejrzane. Dobra, to są dane jakieś, tylko za darmo, baza do użytku za darmo, okej. Dobra, powiedzmy, że się jakoś usprawiedliwiłaś w tym tutaj. Widzę tu inspirację trochę, nie wiem, zostawię to bez komentarza. Pancake. Zostawmy to bez komentarza. Następna fursona. Pysk taki, bym powiedzieć, że byczy, krowi, koń w połączeniu ze smokiem. Tutaj jest taka psia trochę wersja. Wiadomo, to są inne całkiem fursony i sobie po prostu zepnę je w jedno. 4 skrzydła ma. Tutaj już jest bez skrzydeł. O, to mi się na przykład już bardziej podoba. To wygląda bardzo ciekawie. Fajny motyw, taki bardziej mroczny. Tutaj mamy kolejną fursonę. Tutaj jest kot, kotek, kotyk, też fajny, z bliznami. Ogólnie te 4 ocki mogę ocenić. Ja ocenię w skali od 1 do 10. Tutaj mocna dziewiątka, tutaj dam ósemkę, tutaj dam dziesiątkę, bo mi się podoba ta skórzana kurtka z kolcami i tak dalej, ogólnie klimat całej fursony. A tutaj dam siódemkę. To jest taka dosyć basicowa fursona, taka bardzo pospolita. Te trzy zasługują na wyróżnienie. Są bardzo fajne, podoba mi się. Tutaj jest fursona, która jest nieskończona, więc nie będę w stanie mógł jej ocenić. Ile? No już się zbliżamy do końca. Jaszczur bazyliszek. The Basilisk, no jest napisane, sorry, nie zauważyłem. 22 lata, 175 cm wzrostu, kolory. Bardzo fajnie to wygląda, kurde. Jeśli chodzi o kolorystykę, nie jest jakoś oryginalna, ale w całokształcie, jeśli chodzi o fursonę, strasznie mi się jakoś jaszczurowate podobają, w sensie w tym stylu, że smoki czy właśnie takie jaszczurki nie tyle co krokodyle, aligatory, takie wiecie, przekokszone strasznie, ale takie smukłe postacie jaszczurowate są bardzo dosyć ciekawe. Bazylisk, fajnie to wygląda, fajnie mu z oczu patrzy. Ma ząbki, ma te zewnętrzne zęby naskórne i tak dalej. Fajne, ma tu te Błony do pływania, te swoje płetwy, ma te oskrzela razem z tymi uszami dziwnymi. Kurde, to mi się podoba. To chyba będzie fursona, która najbardziej dla mnie uwagę zwróciła. Ta fursona wygryw dzisiaj, nie? Ale jeszcze nie kończmy ocen, bo mamy tutaj Ruki. Bardziej taki styl kreskówkowy, podoba mi się. Kolorystyka też dosyć pospolita. Boże, tu ma jakieś serduszko, to ciekawie wygląda. Taki easter egg. Właśnie w kolorystyce takiej szaro-białej, gdzie są elementy czerwone, bardzo fajnie to wygląda. No kurde, no ma podstrzał do tego, ale dalej ten jest moim ulubionym. Znowu w klimatach właśnie takich okultystycznych widzę fursonka. Połączenie kota i wiedźma ogólnie to jest. Crow z krukiem. Krukiem, o. Ma dwie głowy. To też ciekawy koncept, taki do jakiegoś loru, jak najbardziej. Może zmieniać swoje oczy, albo ma dwie pary oczu po prostu. Fajna kolorystyka, taka też pospolita, ale sam motyw jakby dwuczęściowej, jakby dwie osobowości fursony, wygląda to bardzo ciekawie. Żebym miał ułożyć swoje top 3, no to jest top 1, tu jest top 2 i żeby nie wybierać od tej jednej samej osoby, potem ma bardzo duże szanse, to top 3, jeśli chodzi o to, to jest dla mnie. Także no, tak to wygląda dzisiaj. Także dziękuję za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie. Już niedużo zostało do 4000 subskrypcji, bo tylko 500 subskrypcji zostało tak naprawdę. Także musicie się postarać. Także no. Dziękuję za oglądanie, na razie, bye, cześć. Yo!